Naszą tarczą bieli czerwień, dumny orzeł, naszym orężem dla kraju. Zdania nie zmienię dla kraju, tak bardzo go cenię. Podczas przysięgi miłość ojczyźnie głoszę. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam, przysięgam, przysięgam.
Dowód mej miłości na ramieniu noszę. Przysięga złożona przed Bogiem i ojczyzną. Teraz każda moja rana będzie dumną blizną. Stworzeni być gotowi i po to, by być blisko. Dla ciebie ojczyzno, w stanie zrobić wszystko. Terytoria z przeznaczenie, wojownika naznaczenie, aby chronić życie mienie, niewidzialni niczym cienie. A obecni tu i wszędzie niosąc pomoc i orędzie, nie żyj w błędzie sam dla siebie, pomóż bliźniemu w potrzebie. Chcesz dołączyć do najlepszych? A więc sprawa prosta, najlepsi z najlepszych, tu możesz nas spotkać!
My o wolność nie prosimy, my o wolność swą walczymy. Dla Boga i ojczyzny, no i dla swojej rodziny.
Podaj człowiekowi rękę, a poczujesz, co ja czuję. Zostań częścią polskiej armii, a tego nie pożałujesz!
Zostaw, siostro, bracie, wszystko. Zacznij żyć żywą legendą. To się tworzy na twych oczach. Daj mi rękę i chodź ze mną. Jeśli kochasz swój kraj, bracie, to chodź ze mną. Jeśli czujesz się osobno, to bądź, bracie, wewnątrz.
Jeśli kochasz swą rodzinę, czujesz się być mocną, to podążaj ze mną, moja droga siostro.
Oliwkowy beret mam, oliwkowy beret mam i do przodu dumnie gnam.
I do przodu dumnie gnam. Droga mamo, mówię szczerze, Droga mamo, mówię szczerze, dzisiaj staję się żołnierzem. Dzisiaj staję się żołnierzem.
Do najlepszych wstąpić chciałem, terytorialsem zostałem, teraz będę już twardzielem, a grot moim przyjacielem. Siódme poty wyciskałem, terytorials to jest pan, zmęczony ocieram pot, bieli czerwień daje moc.